O, witajcie, witajcie, drodzy słuchacze. W tym odcinku postaram się wam pokazać, jak buduję sobie miejsce pobytu, kiedy na ten czas Pan na chwilę wezwie mnie do siebie. Tutaj sobie zaznaczę, jakie to ma mieć wymiary, bo ja jestem Chińczyk dokładny, a nie jakaś chińska podróbka. Jestem prawdziwy Chińczyk Chińczyk. U mnie wszystko musi być dokładne, wymierzone. Ale zanim to wam pokażę, po... najpierw zobaczcie, co zdziałałem u siebie w bazie. Tutaj, co bardziej spostrzegawczy, już zauważyli, że wyciąłem e, sporą ilość e, drzew, bo stwierdziłem, że strasznie tutaj ciemno jest. E, I jak widzicie, wybudowałem sobie, a właściwie obudowałem sobie moją bazę. Co prawda teraz wygląda jak jakiś, nie wiem co. Hmm, jakby coś takiego nazwać? Bez okien, praktycznie nie ma wejścia. O, jedne drzwi. Hmm. Jakoś to, to wymyślę, nie wiem. Grunt, że tutaj opracowałem taką fajną tą technologię. Patrzcie, pyk, podchodzę, no to otwiera drzwi. Otwiera drzwi, otwiera drzwi. Otwiera drzwi, zamyka drzwi. Fajne. Mi się podoba. I oprócz tego przebudowałem praktycznie całkiem moją bazę. Tutaj sobie ustawiłem skrzynki, bo tak nazwałem te takie, takie drewniane to duże, gdzie się mieszczą inne rzeczy. I jest tak. O, pamiętacie to miejsce? W tym miejscu był taki korytarz, on tam prowadził po takich schodkach. To, to wiecie, to tam było, że tu pół schodka, tam schodek, tu trzecie, trzy czwarte schodka, pierwiastek z trzech w pamięci i po tym łatwo się chodziło. Teraz już tego tam nie ma. Całej tej jaskini tam nie ma. Wszystko zasypałem. Dlaczego? Bo ta woda, co ją ostatnio yy, wam pokazywałem, okazało się, że to jest jakieś wewnętrzne jezioro. Tam nic nie ma. W ogóle żadnych yy, tych surowców. Ani tego czarnego, co ostatnio istota pozaziemska jakaś chyba, nie wiem, grunt, że we śnie uświadomiła mi, że to czarne nazywa się węgiel. I dlatego nazwałem ten, tą skrzynię magazyn węgla i żelaza. Żelazo to nie wiem, co to jest, ale tą nazwę też mi podpowiedziała ta istota.
To chyba może być to. Ale nie wiem, wsadziłem tutaj, bo mi pasowało akurat do tego. Grunt, że węgla mam już sporo. A teraz was oprowadzę po innych moich skrzynkach. Tutaj wsadziłem, wsadzam wszystko, jakieś takie rzeczy jak drewno, drewno, sadzonki drewna. Ogólnie nazwałem to pierdoły, ponieważ stwierdziłem, że to taka fajna, yy, lajtowa nazwa. Od czego się wzięła? A mijałem jakąś owcę, ona tam pierdnęła. Myślę sobie, kurde, ale pierdnęła, pierd, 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 pierdoły. I tak powstało pierdoły. Tu jest jedzonko i inne rzeczy. O, jedzonko. Nie, bo Chińczyk musi jeść, a ryż już też się pomału nudzi. I z tego różowego takiego, co ma taką dziwną twarz, jak się to weźmie, zabije, to wypada takie o inne różowe i to różowe takie całkiem fajnie wygląda. O, to jest fajne, bo to wypada z tych takich małych, yy, małych takich białych. Bo zaraz wam pokażę to takie małe białe. Nie wiem, jak to nazwać jeszcze. Gdzie to jest? Małe białe, chodź tu. Yy. O, to jest owca. Owce są fajne. Są pokojowo nastawione do życia. Nie. O, tak jak wam mówiłem, jaskinia została zasypana i już jej nie ma. Praktycznie nie istnieje. Istnieje jedynie w naszej pamięci. Tak samo tutaj, pamiętacie, zejście do mojej wielkiej, wielkiej jaskini, którą obiecałem, że będę z wami razem zwiedzał. Ona... Słyszeliście? Słyszeliście? Tam coś jest. Coś tam było. Jestem o tym przekonany. Gdzie to jest? To jest to różowe. O, co to? Hm, tu nic nie ma. Ale byłem przekonany, że jest ten. Że coś tu słyszałem. Coś tu musi być. Jak zwykle umowy, yy, nie, umowa nic o tym nie mówiła, ale okej, spoko. E, o czym to ja mówiłem? A, tej dużej jaskini nie ma, zasypana. Dlaczego baza jest zasypana? Yy, raz ze względu na te głosy, które ciągle słyszę. Właściwie to nie głosy, jakieś dźwięki, nie wiadomo co, bu- buczenie. O, to jest to ma- małe białe, małe białe. Z tego małego białego, jak się, o, czasami się uderzy, o, to wypadają takie, nie wiem co to jest, ale co jest fajnie tak lata, takie lotne to jest. Grunt, że y, to wypada i czasami, o ile się tego małego białego nie rusza, to wypada właśnie o to. Nie wiem co to jest, ale raz przyuważyłem, że o z tego wykluwa się, wykluwa, no to, to tak to można nazwać, yy, właśnie małe białe. Nie wiem, nie wiem co to w ogóle znaczy. Co to jest i jak to się dzieje. To, je, to wypada z łaciatego. No a to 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 jest piach i tam coś jeszcze. Tutaj mamy wełnę. Wełna jest z owieczek. Owieczki są fajne, dają wełnę, wełna jest mięciutka, cieplutka. To jest z czarnej wełny. A to wyczaiłem, że to się robi z kwiatków. Patrzcie. Biorę kwiatkę, tak? Wyciskam, wyciskam, wyciskam. I żółte. Wydaje mi się, że tym żółtym mógłbym po-, posmarować wełnę i byłaby kolorowa. Tu mam kamień, dużo kamienia i dużo e, ziemi. Tu jest glina. Glina to, e, to jest to szare, o którym nie wiedziałem, do czego to służy i do tej pory nie wiem, co to, do czego to służy. Ale też podpowiedział mi to jakiś głos w mojej głowie i stwierdziłem, że glina, glina. No, nawet fajna nazwa. A dlaczego obudowałem moją bazę? Przecież tu jest pokój, nikt, yy, nic mi nie grozi, nikogo nie ma. Znaczy gdzieś tam Adam popyla, ale podobno to jest jakiś cienias i nie ma się go co bać. Obudowałem dlatego, że jakby to powiedzieć, mimo mojej szczerej miłości do owiec, małego, białego i łaciatego, no nie jestem w stanie e, znieść tego, że one codziennie rano budzą mnie, włażąc mi tutaj stadem i nie dając mi w ogóle spać. Musiałem to obudować, żeby mi nic tutaj nie właziło i żebym mógł w spokoju sobie spać na moim łóżeczku. A teraz wam pokażę, co, co wymyśliłem. Jak, tak jak mówiłem, tam nie ma już wejścia do tej dużej jaskini. Tutaj jaskinia została zasypana, a to są schody do właśnie rzeczonej dużej jaskini. O, kojarzycie? O, tu było wejście. Tu było wejście do tej jaskini i już tego wejścia nie ma. Zasypane. Tu są schody do tej jaskini. No, a tu jest sama już jaskinia, tu jest jaskinia, o, tutaj akurat się kończy jaskinia, więc tu już tutaj nie będziemy łazić, bo tu nie ma po co. O, tutaj jest, tutaj o. Tutaj jest takie o spoko jakieś rzeczy. No i główna jaskinia będzie, z tego co mi się wydaje, idzie w tą stronę. Ła. Kurde, spadłem. W tą idzie stronę i idzie w tą stronę. Ale wiecie, czego się najbardziej obawiam? Te głosy, co je słyszę wieczorami na dworze, ja je słyszę też tutaj pod ziemią. To nie może być przypadek. O, woda i węgiel.
Tak, węgiel, bo tak nazwał to jakiś głos w mojej głowie i ja uznałem, że to będzie węgiel. To nie może być przypadek, że to tak zostało nazwane. Tu też ta jaskinia się cały czas rozrasta, ona jest coraz większa. Tu na przykład, o, jest jakaś wielka komora. Komora. Hmm, fajna nazwa. Powiem wam, że najlepsze, e, najlepsze wymyślanie nazw to spontan. Tu jest jakaś ten... Oj. I to wszystko będziemy zwiedzać, oglądać i wydobywać. O, tu, tutaj nic nie ma. To po co to tu jest? I powiem wam, że no nie jest dobrze. Ciągle słyszę te głosy. Aktualnie nic chyba nie słyszę. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo już pomału zaczynam wariować. Ale to już się pomału robi jakiś nie do zniesienia. Będę musiał pogadać z sami wiecie kim. Może coś na to poradzi. Może mi wyjaśni, co to ma być. O, a wiecie, że ostatnio miałem y, wizytę? Przyszedł do mnie taki gościu. Taki chyba stary trochę. E, przyszedł i powiedział, że słuchaj Chińczyk, ty jesteś wy, e, wykorzystywany, jesteś ludem pracującym, e, klasą nieposiadającą, a inne klasy posiadające surowce wykorzystują cię. O, widzicie wy to? Wy, wy, wy to widzicie? Łaciate mi weszło. Łaciate wypad. To jest impreza zamknięta. Ty łaciate też nie masz tutaj wejścia. Ty małe latające też. I ty łaciate też. Powiedział, słuchaj, jesteś klasą ro- robotniczą, wykorzystują cię, ro- robisz za bezcen i w ogóle sprzeciw się im, a niech twoim kolorem będzie czerwony. Ja sobie, kurde gościu, co ty gadasz, o, o co ci chodzi? Ale potem sobie tak pomyślałem, właściwie ten wąsaty, a, bo gościu miał takie zawaliście duże wąsy. To takie, takie wąsy to jest takie, e, taki zarost tutaj między nosem a ustami. I to właśnie on miał takie za, za, zawaliste to. O, znowu małe. Owce mają u mnie e, fajne życie, ja ich nie biję. One są spoko. Chyba że mnie zdenerwują. Myślę sobie, kurde gościu, co ty gadasz? Ale potem się tak zastanowiłem, że ja tu tak cały czas robię, robię, nikt mi nic nie pomaga, cały czas siedzę sam. To na serio coś tu jest nie tak. I powiem wam, że chyba gościu mnie przekonał.
Mówił ładnie, składnie i do kupy. Nie, ja chyba będę musiał naprawdę coś z tym zrobić, bo mi się to nie podoba, że ja jestem taki wykorzystywany. No ale to nic. Jeżeli coś wymyślę, o co chodzi z tym wykorzystywaniem mnie i co jest nie tak, dlaczego e, ludzie mnie wykorzystują, a ja jestem e, ta. Nie mam praktycznie z tego nic, wtedy o tym wam opowiem. O, słyszycie te głosy? Jest na dworze ciemno i ciągle są głosy. Słyszę głosy. Ja nie wiem, będę musiał coś, coś, nie wiem. Coś będę musiał sobie wykombinować, żeby móc jakoś stawić czoła. Bo tutaj coś cały czas, tu coś słychać. Ja się boję łazić po tej e, jaskini. Tam ciągle coś słychać. Nade mną ciągle coś słychać. Ja się czuję tutaj osaczony. No i jeszcze ten gościu mnie przekonał, że przekonuje ciągle, że jestem wykorzystywaną klasą robotniczą. Ja wiem, taki w jakichś czerwonych spodenkach, z czerwoną e, czapeczką, z literą S na głowie, dużym wąsem, myślę sobie, nie wiem. Jeżeli istoty zesłane przez Pana wytłumaczą mi, o co chodzi, wtedy by, y, byłbym bardzo, bardzo happy. No a to, no jak na razie to by było chyba tyle, no. W następnym odcinku e, zrobimy to, co miało być w tym, ale się rozpędziłem z opowiadaniem wam o tym człowieku. To był bardzo interesujący człowiek. Hmm, muszę was e, z nim zapoznać, bo to był bardzo interesujący, inteligentny człowiek. A w następnym odcinku będziemy zajmować się o tym, co tutaj miało być wybudowane już wcześniej, nie było, nadal nie jest, a będzie. Więc jak na razie życzę wam miłej nocy. Trzymajcie się.